Możesz w związku z tym powiedzieć, że ten rok y, to był rok na plusie rzeczywiście?
Mogę to powiedzieć, ten rok był na plusie.
No dobrze, ale to wszystko cały czas nie zmienia faktu, że Adam Romanowski, który tam siedzi, proszę państwa, to on właśnie. I gdzie jest nasz gość? Panie Adamie.
Słuchaj, mam taki pomysł, może bez gościa po prostu.
Nie, nie da rady.
Nie, nie, obiecałeś, że przyprowadzisz nam abonenta,
Nie no, obiecałem się w ogóle staram, ale jeżeli na przykład ten mój, wiesz, dzisiejszy w ogóle, moje peregrinacje miałyby się jakoś nazywać, na przykład byłby filmem pod tytułem Fucha, a Fucha zawsze ma tytuł, który jest tytułem jakiegoś dużego filmu, to nazwałbym go na razie Znikający Punkt, bo po prostu, <laughs> słuchaj, szukam go wszędzie i go nie ma, ale mam za to dla ciebie niespodziankę z działu listów. Mówiąc zupełnie serio, nasi abonenci to wyjątkowo sympatyczni i mili ludzie, z małymi wyjątkami. Wiedzą o tym najlepiej nasze telegrafistki i nasi telegrafiści z Centrum Łączności z Widzami. Przyjrzyjmy się na chwilę ich pracy.
Canal Plus, słucham. Dzień dobry, Canal Plus sześć, słucham.
Canal Plus, słucham.
Dzień dobry, osiemnaście, słucham.
Powracając do mojego poufnego zadania o kryptonimie abonent, postanowiłem odnaleźć go przy pomocy supernowoczesnego sprzętu cywilnego. Z menu Centrum Telefonicznego Abonentów wybieramy opcję przeszukiwania abonentów. Zobaczmy, kto kryje się pod numerem zero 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 jeden. Nigdy nie byłem mocny w komputerach. Idę do sekcji listów. Codziennie rano przychodzi na nasz adres kosz pełen listów. Później listy te są sortowane i trafiają do poszczególnych działów. A abonenci lubią pisać. To na przykład jest donos na rodziców, że oglądają filmy erotyczne, do działu donosów na rodziców. Dział donosów na dzieci, że nie oglądają filmów rysunkowych. Donos na rodziców, donos na rodziców, to anonim. Anonim jeszcze jeden, drugi anonim. No a to ci kwiatek do kogo? Maksymilian Cegielski. Nadawca W K U. Max, nie pękaj, to tylko życzenia z okazji pierwszej rocznicy Canal Plus.
Fucha to jest jedyne miejsce, gdzie y, działasz w Kanale Plus.
To znaczy nie, jeszcze, jeszcze było coś takiego, jest, co, co nazywa się Razy Pięć, to znaczy muszę sprecyzować, że to był program na zamówienie y, i z inicjatywy Kanału Plus, nad którego koncepcją po prostu pracowałem przy y, współudziale y, Jacka Rakowieckiego.
którego poprosimy do nas. Witamy, panie redaktorze.
Dynamiczne wejście.
Dzień dobry. To jest mój nauczyciel w tym zawodzie.
No nie przesadzajmy.
Jacek Rakowiecki, który...
On jest zawsze taki skromny. On się już raz tutaj chciał pod stół chować i znowu. I mnie nauczył, i pięć osób, które, pięciu dziennikarzy, którzy tak naprawdę ten program razy pięć, razy pięć, bo pięć dni w tygodniu, po pięć minut, z pięciu miast w Polsce. Z Poznania, Krakowa, Łodzi, Wrocławia. Wszystkie? Pięć?
A dlaczego ich tutaj nie ma, tych dziennikarzy?
Katowic oczywiście.
O, dobrze, publiczność pamięta, bardzo dobrze.
Reaguję.
Po prostu dlatego, że oni muszą być w tej chwili z kamerami, ze swoimi ekipami, muszą być i muszą filmować, żeby zobrazować to przedsięwzięcie, które niby jest maleńkie, pięć minut codziennie, czasem nawet troszkę mniej. To jest tak, myśmy do tej pory przez trzy miesiące, najpierw y, wspólnie z Jarkiem, potem trochę ze mną, a w tej chwili oni już się coraz bardziej usamodzielniają. W tej chwili już zaczynamy dostawać tylko gotowe kasety po prostu z tych, z tych miast z filmami. Do tej pory z, y, zrobili siedemdziesiąt pięć odcinków. Y, ponieważ każdy odcinek składa się jeszcze z kilku takich mikroreportaży, więc tych mikroreportaży jest ponad sto sześćdziesiąt. To jest moim zdaniem...
Mocną stroną Jacka jest statystyka.
Ale on się chwali liczbami, a może ta zawrotna liczba to po prostu wynik tego, że te formy są bardzo krótkie. No właśnie, dlaczego one są takie krótkie?
Są takie krótkie, bo takie jest, bo tyle mamy czasu na antenie, ale dlatego też, że w ten sposób chcemy jakby złapać taki bardzo gorący puls tego, co się w Polsce w tej chwili dzieje od paru lat.
Poza tym to, że coś jest krótkie, to nie znaczy, że nie da się w tak krótkim czasie odpowiedzieć wielu rzeczy.
Mhm.
Ja mogę nawet udowodnić to tymi materiałami, że pokazujemy chyba to, co w tej chwili jest w Polsce ciekawe, ważne i w gruncie rzeczy na ogół optymistyczne. Znaczy, to nie jest konwencja wiadomości, w których mamy do czynienia z samymi katastrofami, wypadkami, rzeczami przerażającymi. Owszem, my czasem natrafiamy na takie rzeczy i też z nich nie rezygnujemy. Ja ciągle mówię my, a ciągle chcę oddać całą właściwie chwałę tej piątce dziennikarzy z dodatków lokalnych Gazety Wyborczej.
Czyli co ty właściwie robisz w tym razy pięć?
Ej.
Dobre pytanie.
Tak w ogóle to, to była taka fucha moja i Jarka.
O, proszę bardzo, wyszło szydło z worka.
Jacek, Jacek dotarł po prostu ten, ten, ten pomysł i, i,
Mhm.